Te bezprawie, kolesiostwo pisowskie, te sądy, które nie są tak naprawdę sądami, te prokuratury, które grają w jednej drużynie. Tak naprawdę to, co mówią w telewizji, tak jest, że nie tylko tych między sobą robią jakieś tam roszady i wojny i siebie nawzajem wykańczają. Nie, nie. PiS już tak wiele instytucji przejął, tak się szykował do przejęcia kontroli nad całą Polską, bo to inaczej tego nie można nazwać. Że taki obywatel jak ja, czy ty, oglądający, nie miałbyś nic do powiedzenia, jeżeli by oni by wygrali jeszcze raz ponownie. I dlatego apeluję do wszystkich dziennikarzy, zajmijcie się tą sprawą, pokażcie Polsce, jak pisowcy niszczą zwykłych obywateli, którzy nie mają wpływów, nie mają nie wiadomo jakich pieniędzy. Bo to jest ważne, żeby ci właśnie ludzie, tacy jak ja, zobaczyli, że to nie są tylko, to nie walka trwa w rządzie, że to dotyczy też takich ludzi jak ja, jak wy, którzy oglądacie, którzy jesteście tacy sami jak ja, którzy ciężko pracujecie na swoją rodzinę, na dom, żeby dzieci godnie żyły. I na tym bym zakończył. Także szczęśliwego nowego